Siemano, witam was. Dzisiaj może będzie trochę ciekawiej. Zapraszam do oglądania. Właśnie lecę do Casto po siatkę ogrodzeniową. A po co? To dowiecie się za chwilę. No tak więc godzina jedenasta, powrót ze sklepu. Bo między dziesiątą a dwunastą tylko seniorzy wchodzą do sklepów. Myślałem, że się uda jednak do marketu budowlanego wejść, ale okazuje się, że we wszystkich sklepach to obowiązuje. No i pojadę za godzinę, no bo na stronie kupować to podobno dwie godziny przynajmniej trzeba czekać na realizację. No to za godzinę sam sobie pojadę, wybiorę co chcę. I tak chyba zrobię właśnie. No, godzina dwunasta. No za jeden. Lecę z powrotem jeszcze raz do Casto. Jak kobieta w sklepie z chłopem jest, no to oczywiście kwiatki muszą być. Wiaderko gratis dostaliśmy. No i tam drut kupiłem, żeby to związać siatkę. Zaraz wam pokażę siatkę. A, i śruby, no bo będę donicę robił. Taki zestaw. Co byś chciała? Kamyka chcesz? A ty cholero ty. Rękę mi odgryzie. Chcesz kamyka? Kompu, kompu chcesz? Chcesz się kąpać? Odsapnij, bo się kurde utopisz. Gdzie? Na środek?
Nie, nie, bo tam nie znajdzie. Gdzieś o tu.
Gdzie tu?
No tak, do jednej trzeciej.
Jednej trzeciej długości? W metrach nie umiesz podać?
No, ze dwa metry.
Ze dwa metry. Słyszałaś? Dwa metry. Ona pić chciała, a nie kamienia. No sobie żartujesz chyba. No chyba sobie żartujesz. To nie ten kamień. To nie ten kamień. Czemu mnie w trąbę robisz? Ten też chcesz? Masz.
Tylko ten bliżej może. Kurde.
Czekaj, teraz nie ma na brzegu, to się zdziwi.
Nie, tak, chodź.
Popływaj sobie trochę, chodź. Inuś.
No, siatka zrobiona.
Chodź, chodź, pływaj, pływaj, chodź.
Teraz kąpiemy psa. <laughs>
Tina. Brawo, pies.
Tina! Chodź! Tina! Ale patyk trzyma. No już nie.
Dobry piesek, dobry.
Teraz znajdź kamień.
No trzeba je jakiś znaleźć.
Daj kamienia.
Tego nie dam rady.
Pies mokry, pies szczęśliwy.
To chyba ziemia jest, chociaż... Tak.
Ziemi nie rzucaj. Niech szuka. No.
To ziemia!
No i już jest w ziemi cała. Brawo.
Szukam, gdzie jest kamyczek? Szukaj kamyczka. Szukaj kamienia. Szukaj kamienia.
Szukaj. Szukaj, szukaj.
Szukaj kamienia.
Tina, szukaj. Szukaj, szukaj.
Szukaj kamienia.
Szukaj. Szukaj.
Mam, ale malutki.
To malutki, to co to? Tina. A, a, a. Tina.
Daj patyczek. Przynieś patyczek. Daj mi patyczek.
Dawaj, Tina. No i po patyczku. Patrz jaka menda, żebyś nie rzucała jej. I cała będzie znowu, no, kamieniu.
To jest kamień, tego nie gryź. Chodź. Idziemy.
Kurczę. No, sekatorek swoje zrobił i się troszkę rozgiął. <laughs> Jak się ma parę w łapie, no to się gnie. Ale za chwilę tutaj odkręcę, bo to jest całe szczęście rozkręcane. Odkręcę i naprostuję to. Może podostrzę od razu. Nie wiem, czy zdążę, bo zaraz do roboty trzeba iść. A teraz będę rozkręcał. Pokażę wam od razu tu siatkę. Tę siatkę. O co to chodziło z tym całym. Więc to chodziło o takie coś. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na nagraniu. Cieniutki drucik. No i z tej siateczki zrobione koło takie.
Walec, można powiedzieć. I tutaj będzie wrzucany kompostownik. Różne te wiadomo, tam jakieś trawa, nie trawa, liście. A później tylko tam się rozepnie, bo jest zrobiony na zasadzie takiej linki do przyczep. Czyli po prostu przepleciona jest. Wyciąga się, rozpina i można sobie wybierać yy, kompostownik, prawda? Mam trzy takie koła, okręgi, walce, jak zwał, tak zwał. Teraz trzeba to rozkręcić, więc lecę z tematem. Kolejny dzień, mamy coś takiego do zrobienia. Skrzyneczka, wymiary mam. No i działam, zobaczę jak to wyjdzie. Wysokość mniej więcej czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów. Jeszcze się obczai jak, jak to będzie wyglądało mniej więcej. I z czegoś takiego mamy coś takiego. Tutaj na wzmocnienia, na rogi i wszystko wycięte po trzy deski. Biorę się za skręcanie, zobaczę jak to wyjdzie. No i już pierwszy poziom zrobiony. Trzyma się. I tak to wygląda w ten sposób. Czyli tutaj, gdzie te deski są, mamy wejście. Wchodzimy i tu mamy dostęp do wszystkiego. Miało być kwadratowe, czyli bez tego wejścia, no ale wtedy na środku już nie mamy dostępu. Tu sześćdziesiąt centymetrów mamy wszędzie, także będzie ok. Wejście czterdzieści. I skręcam dalej. I tak to wygląda. Finalnie. Skręcone. Na dole po trzy, a wyżej już po dwa wkręty wystarczy. Gitara. Tak więc to było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.